Siema, siema, witam was na stronie C S G O skins kropka com, link do strony w opisie z kodzikiem snajper zero dwa złote oraz dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent do depozytu. Więc przykładowo wpłacając sto złotych macie dziesięć złotych za darmo. Przypominam również, że jest możliwość wpłaty w skinach, które dostajecie od razu na swoje konto. Tutaj macie dostępne limity i im więcej wpłacacie, tym większe limity wam się robią. A przy okazji, jeśli jesteście nowymi użytkownikami, no to nie macie żadnego limitu, w sensie macie limit od razu, zerowy, ale niektórzy mogą mieć sto, niektórzy dwieście, a niektórzy trzysta, niektórzy nawet cztery tysiące, tak jak ja. Przypominam również o rozdaniach na stronie, które macie w tym momencie na ekranie. Wpłacając minimum osiem czterdzieści macie szansę na dropienie umpa za trzydzieści trzy złote, do nawet takiego akacza za dwieście dziesięć oraz wiele innych skinów wpłacając minimum osiem czterdzieści. Przypominam również, że wpłacając minimum dziesięć złotych macie szansę na wydropienie M cztery A cztery The Coalition za trzysta osiemdziesiąt trzy złote oraz Shadow Daggersów za pięćset cztery. A oprócz tego przypominam o tym, że na moim kanale Discord właśnie trwa konkurs o skina za trzydzieści złotych. Więc jeśli chcecie sobie wziąć w nim udział, to po prostu wyślijcie, że macie wpisany kod snajper zero na stronie C S G O skins kropka com, no i bierzecie automatycznie udział. My w dzisiejszym odcinku, e, testujemy sobie nową skrzynkę, już sobie sprzedaję, żeby mieć jak najwięcej budżetu. Nowa skrzynka pojawiła się na stronie, kosztuje ona tylko dziesięć złotych, jest to bardzo, ale to bardzo mało. Ostatnio pojawiły się same drogie skrzynki, dzisiaj jedna z tańszych skrzyneczek, ale jest ona dosyć tania. Zobaczymy, co nam z niej fajnego może wypaść i czy z tej skrzynki da się wyjść na plus. Mamy osiemset pięćdziesiąt złotych, zobaczymy. Ja sobie już ją otwierałem na innych odcinkach, ale nie testowałem jej tak stricte samej, więc zobaczymy, co ona tutaj nam fajnego może wydropić. Na razie zapowiada się mega słabo. Jest to mniej więcej skrzynka pokroju Neona, Neon Case'a. Yy, czy ona tak bardzo będzie oddawać jak Neon? Raczej wydaje mi się, że nie, bo Neon to jedna z lepszych, tańszych skrzynek. Chociaż tutaj bardzo ładnie dała. Bardzo ładnie dała i na razie to wygrywamy. Bot Adrian ma tutaj najmniej oprócz mnie. Okej, to nie jest jakieś drogie. No i mamy wina dwieście czterdzieści dziewięć złotych. tysiąc złotych, bardzo ładnie. Dobra, dodajmy sobie trochę więcej ich, a dajmy sobie dziesięć, potem otworzymy sobie jakiegoś Jestera z tą skrzyneczką. Bardzo, ale to bardzo ładnie dała. Eee, też nie ma jakichś drogich sk-, drogich skinów w tej skrzynce, no bo najdroższy to za dwa i pół tysiąca, to nie jest dużo. Chociaż jak za skrzynkę za dwadzieścia złotych, to dalej jest spoko. Oj, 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 a wupka Mortis nam wypadła. osiemdziesiąt pięć złotych, no bardzo dużo, ale jeszcze jest szansa, że o, ktoś tutaj z naszych botów również nas przegoni. <clears throat> Musiałby nam teraz mega syf wypadać. Zobaczymy, zobaczymy. Kolejna wupka Mortis, niestety w Battle Scarred.
Zobaczymy. Dobra, Boti samo dostał drugiego skina. Okej, Boti samo jest już nad nami. Teraz jeszcze bot Adrian oraz bot Rosso. Bot Rosso nas powoli goni. Bot Adrian bardzo słabo sobie radzi. No niestety nam wypada to coś. Ten Glock. Bardzo drogi przede wszystkim Glock. Okej, tutaj bot Adrian dostał za czterdzieści dziewięć złotych. Bardzo ładnie. Trzy skrzynki zostały. sześćdziesiąt złotych różnicy. Dobra, tutaj nie najgorzej. Dwie skrzyneczki. Zobaczmy. No, słabo, słabo. No, ale Boti samo bardzo ładnie w ogóle wydropił, no. Boti samo to solo, wy, solo wyszedł na plus, nie? Ja w sumie też. No, no niestety przegraliśmy. sześćset czterdzieści osiem złotych. Dobra, dajmy sobie trzy takie i trzy na Jesterze. Będzie nas stać? pięćset siedemdziesiąt pięć. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy. No miejmy nadzieję, że to wygramy. No trzy przecinek sześć osiem dziewięć procent szans na kosę. Dosyć sporo. Także zobaczymy, zobaczymy. pięćset siedemdziesiąt pięć złotych. Przetestujmy sobie tą skrzynkę tak jak się da. Bez tania, więc da się na Jesterze ją też testować, więc bardzo fajnie. Dobra, pierwszy drop bardzo fajny. Zobaczymy, jak ona w ogóle dropi na Jesterze, bo zastanawiające to jest w sumie. Patrząc na to, że jest to droga skrzynka, więc zobaczymy, zobaczymy, czy Jester tak bardzo odda. Byle nie dla nas i byle nam kosy nie dało. No niestety wypada nam bardzo drogi, bardzo droga A W P nam wypadła. Za sześćset złotych mogliśmy dać standarda, no niestety go nie daliśmy. No i przegraliśmy. Czy jakiś duży zysk? W sumie jakoś niekoniecznie duży zysk. tysiąc trzydzieści dziewięć złotych to bardzo mało akurat. Patrząc na tą skrzynię. Na, stać nas na coś jeszcze? Dobra, nie stać nas. Dobra, to zrobimy sobie jeszcze jedną taką bitwę. Chyba nie mamy już takiego dużego budżetu, bo na pewno nas stać na, na buście. Trzy razy na buście, jeden Jester chyba, nie? Tak jest. Dobra, no to taką sobie bitwę zrobimy. Dajmy sobie cztery gracze, dajmy jeszcze raz underdoga i spróbujmy w ten sposób. Może nam odda, może nam odda. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Okej, pierwszy drop bardzo fajnie. Dobra, dobra, jest okej, jest okej. Tutaj za dwieście złotych wypadło ze skrzynki za dwadzieścia, więc spoko. No tutaj dostaliśmy obydwoje z botem i samą Factory New Mortisa. Dobra, i Boże, może teraz w tym coś wydropi? No nie wydropił nic drogiego. Kurczę, no i przegraliśmy pięćset siedemdziesiąt pięć. No i niestety nie mamy już na tyle budżetu, żeby roz-, wystartować kolejną bitewkę. Zostało nam sześć złotych osiemdziesiąt groszy. Za sześć złotych osiemdziesiąt groszy to my nic nie otworzymy. Oczywiście jeśli chodzi o tą skrzynkę, ale możemy sobie otworzyć na koniec Ember Case'a, który nam niestety zabrał. Także co, ja się z wami żegnam. Dzięki za film, do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, na razie!